Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Dzisiaj nareszcie przez wielu z was wyczekiwany temat. Przynajmniej tak powiedziała ankieta. Top dziesięć najgłupszych pytań o uniwersum Awatara. Niektóre banalne, inne udające powagę, a kolejne nieco już mniej irytujące, ale wszystkie na pewno śmieszne. Zebrałem je głównie spod komentarzy, które zostawiacie pod filmikami i proszę was, jeżeli to pytanie wyszło od jednego z was, nie obrażajcie się. Każdy czasem zadaje głupie pytania. Aby materiał wyszedł profesjonalnie, użyję do przedstawienia pytań mojej wiernej białej tablicy w Gimpie. No więc zapaszcie herbatkę godną Airo, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Miejsce dziesiąte. Czy świat awatarów jest płaski? Jestem sobie płaski świat, płaski świat, nikt mi nie zagrozi. O nie, a co to jest? O, zostaw mnie! Pyk! Pytanie to w sumie ma podłoże w teoriach spiskowych i ruchach bardzo ostatnio spopularyzowanych, a zarazem niebezpiecznych. Wiecie, o kim mowa? Antyszczepionkowcy, wierzący w teorię młodej pięciusetletniej Ziemi, czy właśnie płaskoziemcy. I odpowiedź jest prosta. Nie, świat awatarów nie jest płaski. Cała planeta została nam pokazana z kosmosu w legendzie Korry, więc sorry, ale tutaj płaskomózgowcy nie mają siły. Miejsce dziewiąte. Czy Appa i Momo byli kochankami? Nawet o tym nie myśl, stary. To pytanie jest bardzo specyficzne <laughs> i nie wiem, co trzeba mieć w głowie, aby w ogóle o tym pomyśleć. Racja, Appa i Momo są bardzo blisko siebie, ale to raczej bromans, niżeli jakikolwiek romans. Jest to doskonały przykład zwierzęcej przyjaźni i przywiązania. Nic poza tym. Miejsce ósme. Co gdyby awatar nie wybrał tych zabawek, które wybrali jego poprzednicy? Dobra, dzisiaj zebraliśmy się po to, żeby wybrać nowego awatara. Co my tu mamy? Patrzcie, jakie fajne zabawki wybrał młodzieniec. Patrzcie, patrzcie. Jej, to na pewno te, na sto procent. O nie, to nie te zabawki. Zawiedliśmy. Co? Cóż, wtedy po prostu ta osoba nie byłaby awatarem. Wygląda na to, że w tym świecie awatar posiada podświadomość kierującą jego działaniami, nawet gdy on sam nie jest w pełni tego świadom. Dlatego też test zabawek był doskonały do identyfikacji awatara, który wybierał te same spośród tysiąca innych. Racja, mogło się zdarzyć, że ktoś wybrał podobne zabawki, ale szansa na to była bardzo, bardzo mała. Miejsce siódme. Czy matką Toph była Kya, matka Katary i Sokki? Sokka, Sokka, jak to dobrze, że jesteśmy jedynakami! Tak, też się bardzo cieszę, bardzo się cieszę. Mamo? A kto to jest?
Raz w losowej ciekawostce na końcu odcinka nawet wytłumaczyłem, skąd w ogóle wzięło się to pytanie. Odpowiedź jest prosta. Mała pomyłka innego youtubera, a dokładnie Sportsguya, który zrobił na swoim kanale filmik z całym drzewem genealogicznym objaśniającym pochodzenie niemal wszystkich w legendzie Aanga. Pomylił po prostu portrety, co sam przyznaje w pierwszym przypiętym komentarzu. Miejsce szóste. Co gdyby Avatar Wan się nie urodził? Och, ale się napracowałem. Ciekawe, co by było, gdybym nigdy się nie narodził. Pyk. Aaaa! To przykład pytania, które powstało chyba tylko po to, aby zadać pytanie. Dostaję takich, no bardzo wiele, ale właśnie tego typu mnie najbardziej irytują. Odpowiedź na nie neguje w końcu całą historię przedstawioną w serialu. Bo gdyby Wan się nie narodził, to najpewniej nie byłoby w ogóle awatarów. Albo pierwszy awatar nazywałby się trochę inaczej. Miejsce piąte. Czy może być dwóch awatarów? Mając przykładowo brata bliźniaka? Bracie, może przetrwać tylko jeden. Na to pytanie chyba już zdołałem odpowiedzieć w jednym z odcinków spisu treści Kronik Awatara. Jednak mimo tego ciągle pojawia się na kanale. Czemu ludzie koniecznie chcą mieć na świecie dwóch awatarów? I nie chodzi tutaj o mrocznego awatara i jasnego awatara, tylko właśnie dwóch nosicieli rawy. Nie, nie jest to możliwe, a jakby awatar miał jednak bliźniaka, to tylko jeden z nich byłby awatarem. Miejsce czwarte. Czy jest możliwość, aby powstał ktoś taki jak mag laserów? Piu, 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 piu z dzidy laserowej. Niektóre magie, nawet dziwne jak magia pierda, są możliwe, ale nawet przy tym trzymamy się koncepcji bliższej przyziemnych. To nie Black Clover, Naruto czy inny twór wprowadzający kontrolę żywiołów na tak zaawansowanym poziom. Ale z drugiej strony tylko czekać, jak twórcy w przyszłości utrą mi nosa, wprowadzając maga laserów. Miejsce trzecie. Czy w świecie Awatara istniały inne rasy i na przykład kosmici? Mm. O kurde. Magowie! Ale zarobiście! Kosmos jest obecny w Avatarverse. Widzimy nawet cały układ planet podczas harmonijnego zrównania. Oznacza to także możliwość istnienia życia pozaziemskiego, ale po co wprowadzać takowe do już i tak mocno fantastycznego świata? Zrobili to przecież już i tak w Naruto albo Dragon Ballu, starczy. Miejsce drugie. Czy mogę zostać awatarem?
Ciekawe, czy ja też kiedyś będę mógł zostać awatarem. Psiu! Gratulacje, zostałeś awatarem, awansowałeś. Yippee! Wiem, że zaraz zdepczę marzenia większości z was i zabiję wszystkie wasze starania, ale nie, nie możesz zostać awatarem. Wyjdź z piwnicy, pójdź do pracy, znajdź żonę, umrzyj. To jest życie, a nie jakieś przereklamowane ratowanie świata przy użyciu czterech żywiołów. I miejsce pierwsze. Jeżeli kobieta awatar z narodu ognia będzie miała małżonka z narodu powietrza, a jej dziecko będzie miało moc tkania po ojcu, to jeżeli awatar by zmarła podczas porodu, to jej dziecko nie mogłoby zostać awatarem? Dobra, dobra, to jest trudne pytanie, <laughs> więc troszeczkę wam je tutaj uproszczę. No więc, jeżeli kobieta z narodu ognia będzie miała swojego małżonka z narodu powietrza, a i dziecko będzie miało moc tkania po tatusiu, co nie? To jeżeli awatar, czyli kobieta awatar by umarła is dead, nie? To czy wcześniej wspomniane dziecko mogło zostać, bum, awatarem? <laughs> I tu was zadziwię, takich pytań dostaję multum. I to jest najświeższe i, i zadane stosunkowo niedawno, bezpośrednio do mnie przez Discord. Pozdrawiam Maxim dziesięć K, który je zadał. Proszę nie znienawidź mnie. Ogólnie wielu ludzi chciałoby, aby awatar pozostał w jednej linii, był synem, córką poprzedniego awatara. Słyszałem przeróżne kombinacje i warianty tego pytania. Odpowiedź jest smutna. Nie. To, kto decyduje o następnym wcieleniu awatara, nie jest dziedzictwo krwi, a wielki i potężny wszechświat. Los. I to jest odpowiedź zgodna z kanonem. No i to by było na tyle. A może wy macie jakieś przykłady głupich pytań? Skoro tak, to czas najwyższy je zadać. Może uzbiera się materiału na drugą część. Poczęstujcie też subem, bardzo mi to pomaga w rozwoju kanału. Dzięki! W każdy poniedziałek udostępniam nową ankietę wyboru tematu do Kronik Awatara. Jest ona na mojej zakładce społeczności. Link do niej znajdziesz w opisie filmiku. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Jinora podczas uroczystości nadawania jej mistrzowskich tatuaży strzałek wyglądała niemal identycznie jak młody Aang. Było tak z prostego powodu. Twórcy korzystali ze starego modelu Aanga. Tak duże podobieństwo i tak mogło być wytłumaczone, że jednak Jinora była spokrewniona z Aangiem.